Dali nam właśnie papiery do wypełnienia. Z tym nie ma problemu, poradzę sobie, bo jest w dwóch językach. Ale ten za to jest tylko po hiszpańsku. A, to jest dla celników. W końcu zaczęli serwować coś do jedzenia. Makaron, owoce, bułka, masło i coś do picia do wyboru. Ja wziąłem sobie kolę. Czy no nic specjalnego, ale no, z samolotem nie podróżuje się po, dla luksusów, no nie? Lądowanie nocą w Limie. To miasto się ciągnie po horyzont.
Sí, pues se llega a las diez. No, son ocho y media. Ya que hacemos migración de media hora. Mientras que sale nueve, de nueve hasta La Molina, son media hora, una hora. Vamos a aterrizar, aterrizar, aterrizar.
Jeszcze chwila, zobaczymy, czy mu sprawnie pójdzie przyziemienie. Mm, lądowanie. E, no elegancko. Wylądowaliśmy w Limie na lotnisku imienia Chaveza.
Desarmado, gracias, podemos abrir puertas.
No cokolwiek. I lot jednak nie trwał cztery godziny, tylko pięć, ponad pięć godzin trwał lot z Miami. Teraz idziemy odebrać bagaż, odprawić się i tak dalej, tam z cłem. I jedziemy szukać hotelu jakiegoś. Mam nadzieję, że będzie czekał na mnie agent, jak zwykle. Stoimy teraz w kolejce do odprawy paszportowej i to jest absolutny zakaz nagrywania, to musicie pamiętać. Zajęło to łącznie jakieś trzydzieści sekund, wystarczyło powiedzieć, że jestem tutaj jako turysta. Gdybym się przyznał, że przyjechałem tutaj w, w, w interesach, że tak powiem, w sprawach biznesowych, to wymagaliby ode mnie innej, no specjalnej wizy by wymagali. Hmm. Okej, w każdym razie teraz odbierzemy bagaż i mam nadzieję, że nie będzie problemów z tym, kurczę, z celnikiem, dlatego że mam jednak problem wypełnić ten świstek po, po hiszpańsku. Nie pamiętam, jak ja to ostatnio wypełniałem, chyba zawsze prosiłem kogoś, aby mi pomógł. W każdym razie jak się przyczepią, to to wypełnię na szybko, ale nie mam nic do oclenia. Przynajmniej się do niczego nie przyznaję, bo to nie ma sensu tutaj. Wystarczy pokazać, że cokolwiek mamy przy sobie i od razu strasznie kasują. Z tego, co wyliczyłem, to kasują mniej więcej na dwadzieścia do trzydziestu procent wartości danego przedmiotu. Jeżeli więc macie laptopa przy sobie, zadeklarujecie, że on kosztował dwa tysiące dolarów, no to <laughs> za te dwa tysiące dolarów to mogą was skasować jakieś, nawet czterysta dolarów mogą was skasować e, tutaj celnicy, nawet w przypadku, gdy będziecie wracać z tym laptopem, tak? Nie sprzedacie go tutaj, nie zostawicie. Dlatego lepiej tu się do niczego nie przyznawać i tyle.
Tutaj, jak widać, będą nasze bagaże jechać. No dobra, wypełniłem ten papier, mam nadzieję, że dobrze. Bardzo krótko, nie wchodziłem w żadne szczegóły, tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o ten, o, o to, co mam do oclenia. Zazwyczaj jak nie wiecie, co to znaczy, to zaznaczajcie nie. <laughs> Ja żartuję, ale z tego, co tutaj rozumiem, to w tym pierwszym punkcie chodzi o to, czy przywożę dziesięć tysięcy dolarów albo równowartość w czymś innym tam. Napisałem, że nie. W drugim punkcie chodzi o jakieś e, a, albo artykuły pochodzenia zwierzęcego i tak dalej. To też nie. W trzecim nie mam zielonego pojęcia. I czwarty również. Ale lepiej wtedy zaznaczać nie. <laughs> Najwyżej mnie cofną, to wtedy wam dokładnie powiem, o co im, o, o co im poszło. Pokazywałem to już kiedyś, pokażę jeszcze raz, tym, że z daleka, bo ostatnio mnie policja za to ścigała. Tam jak przechodzi się, tam właśnie będę dawał tą karteczkę i zobaczcie, ten pan nacisnął przycisk, zapaliła się lampka zielona. To znaczy, że może normalnie przejść, nie musi iść do losowego, do weryfikowego sprawdzenia bagażu. Jak będzie czerwona, to tam obok musi pójść, tam go przetrzepią i na skanerze i tak dalej. I tam się wtedy kłopoty zaczynają. I tutaj tak naprawdę to nie jeden dealer narkotyków zmarł na zawał, jak zobaczył czerwoną lampkę, prawda? No jakie szczęście mają. Nieraz widziałem sytuację, że dziesięć z rzędu było czerwonych. No w każdym razie mam nadzieję, że będę miał zieloną, bo nie chcę tam się z nimi pałować, za przeproszeniem. Ciekawe, ile osób przez tego pieska sympatycznego dostało dożywocie tutaj w Peru.
Señor, no firme. Señor. No, está prohibido filmar.
E, English, please.
You're not allowed to film on camcorder.
Musiałem jedynie uzupełnić tam imię, yy, nazwiska swojego nie wpisałem. W każdym razie tak wygląda po wyjściu. E, aha, nie wiem, czy słyszeliście w ogóle, policja mnie skroiła oczywiście, ponieważ stwierdzili, że tam nie można nagrywać. Tutaj teraz zobaczę, czy ktoś na mnie czeka, czy nie bardzo. Przejdziemy się teraz po tych ludziach i zobaczymy, czy któryś z nich ma karteczkę z moim nazwiskiem.
Okazało się, że czekało na mnie dwóch dziadków, z tym, że jeden z tych dziadków mówi po angielsku, drugi nie. I ten, co mówi po angielsku, musi odebrać jeszcze dwóch innych ludzi, więc ten, który nie mówi po angielsku, zabierze mnie do hotelu. No nie pogadam sobie z nim, mówi tylko po hiszpańsku, ale ważne, żeby mnie e, całego na miejsce dowiózł. Statek ma lekkie opóźnienie i jutro rano będę miał trochę czasu dla siebie prawdopodobnie, ponieważ statek miał być około ósmej rano, a będzie chyba dopiero o trzynastej albo jeszcze później. Jeżeli w takim razie nie będę miał lenia, to jutro, czyli w niedzielę z samego rana, e, pójdziemy troszkę pozwiedzać. O, to zwykły taksówkarz jest. No okej, dobra, wsiadamy do tej taryfy. No niestety pasy bezpieczeństwa nie działają, ale tam trudno. Tutaj się raczej szybko nie jeździ, chociaż jeżdżą, jeżdżą tu jak wariaci. W każdym razie nie wiem, czy dokończyłem. Policja mnie <laughs> zagadała na lotnisku, że nie wolno tam nagrywać. No to kulturalnie zapytałem, dlaczego, skoro nigdzie nie ma informacji o tym. To powiedzieli mi, teraz już wiesz. No dobra, to teraz już wiem. Yy, poszczęściło, a tam wiem jeszcze, nie miałem tam nazwiska wpisanego, więc uzupełniłem to nazwisko. Na szczęście wylosowałem zielone światełko, więc yy, nie sprawdzali mi bagażu, całe szczęście. Bo mogliby się przyczepić, że mam tam jakieś narzędzia, mierniki, dwa laptopy i tak dalej. Różnie to z nimi bywa. Jedziemy teraz do hotelu, tak mówiłem przed chwilą, statek prawdopodobnie jutro o trzynastej. Więc jak Bóg da, to jutro z samego rana pójdziemy na spacer, z tym, że nie mam zielonego pojęcia, co to jest za okolica, w której będę miał hotel. Czy tam, czy to jest gdzieś na, na odludziu, czy może gdzieś koło centrum, to się przekonamy. Co to jest za samochód, że tutaj pasy bezpieczeństwa przestały działać, ta klamerka nie łapie. Pokażę wam, jak się tu wyjeżdża z parkingu. Hmm. Może tak, przez szybę, chociaż nienawidzę kręcić w nocy, bo nic nie widać, naprawdę. Przydałby się jakiś znak tutaj informujący, że jesteśmy w Peru. O, tam jest Welcome to Callao. Callao to, jak się nie mylę, jest dzielnica Limy. Tak to przy... Callao. Nie ma sensu nagrywać, bo i tak nic nie będzie widać. Do zobaczenia w hotelu. To chyba jakaś wersja amelinium. Tutaj można kupić farby amelinowe.
Nie wiem, czy widać, ile tam osób siedzi w tej taksówce. Z tyłu chyba siedzi ich sześć, z przodu dwie, <laughs> ośmioosobowy samochód. Deutico jest tutaj najbardziej popularną taksówką. Swoją drogą ten, ten e, taksówkarz jedzie jak wariat. Chyba zapomniał, że tutaj pasy z tyłu nie działają. Dotarliśmy już do hotelu. To jest hotel z, z sieci Hilton Honors. Nie wiem, czy to się różni od zwykłego Hiltona. W każdym razie nawet nie wiem, ile to ma gwiazdek i tak dalej. Dla mnie najważniejsze, że jest restauracja jakaś otwarta, będę mógł coś zjeść. I już tak standardowo, a może pokażę, co tutaj mamy windy. I pokażę wam, jak wygląda w pokoju. czterysta siedem, wpadajcie na bimber. <laughs> Do mnie tutaj zapraszam. Tutaj pewnie na ubranka, na buty. Zaczniemy może od pokoju, tak? O, jakaś szafa jest, będzie. No jest szafa, jest safe. Ważne, że jest safe, dlatego że jak ktoś zostawia y, wartościowe rzeczy i wychodzi, to mimo wszystko dla własnego bezpieczeństwa powinien w sejfie chować paszport i tak dalej. To jest łóżko, te łóżko będzie king size. W domu z Agnieszką mamy queen i właśnie zastanawiamy się, czy, czy nie zmienić na większe, czyli właśnie na tego, na king. Tutaj jest mini barek. Czy można się częstować? Zobaczcie, jakie ceny są, ale to są w tych w solas, więc nawet nie wiem, po ile stoi te solas w dolarach. Ciężko mi to by, no, nie mam zielonego pojęcia. No to jakieś szafeczki. O, jest lodóweczka. Coś do picia. Najdroższe są te paskudne małe drineczki. To dziadostwo potrafi kosztować na przykład tyle, co, nie wiem, dwie butelki zero siedemdziesiąt pięć. Jedna taka malutka potrafi tyle kosztować. Nie wiem, przesadziłem, tyle co jedna zero siedemdziesiąt pięć. Hmm, tu pewnie się ustawia buty do czyszczenia. No, sprawdźmy, czy jest jakikolwiek widok z okna. Czy w ogóle jest okno? <laughs> Rany. O, jest. Nic nie widać, bo jest ciemno. Jakbym zgasił światło, to może byłoby trochę lepiej. Ale ogólnie z tego, co widzę, to na inne budynki jest widok. Jutro rano pójdziemy sobie na spacer, zobaczymy, co to za okolica. Aczkolwiek z tego, co widziałem, to tutaj już jest bogata, to jest bogata okolica, bogata dzielnica. No i pokażę wam jeszcze łazienkę z toaletą.
Hej Bastek, no cześć, cześć. Dziwne uczucie, tak no, widzicie mnie teraz, jak ja wyglądam z kamerą w ręku. I tak chodzę i wnerwiam ludzi wszędzie, o, wciskam tą kamerę nachalnie. Zazwyczaj takie picie, co tutaj widzicie, jest za darmo, czyli to mogę się poczęstować, a jak coś wezmę z lodówki, to już będę musiał zapłacić. Jakie standardy gniazdek mają? No, mają podwójne mają. Zarówno e, amerykańskie będą wtyczki pasowały, jak i, euro, jak i europejskie. Wanna, o, to wielko, chyba dla Peruwiańczyków ta wanna, bo taka malutka, oni są dosyć mal, mali. I czasami trzeba rozkminiać, na jakiej zasadzie kran działa. Uwierzcie mi, że już nieraz miałem zagwozdkę, w jaki sposób odpalić wodę. I nie jestem jakiś tam upośledzony, tylko czasami naprawdę zagadki z tego robię. No okej, to tyle. E, tylko potwierdzam jeszcze, że jutro pewnie, pewnie do, do, do dwunastej mi się wydaje, że bezpiecznie mogę gdzieś podróżować, pochodzić sobie tutaj po mieście. E, bezpiecznie pod tym względem, że, e, że kierowca po mnie nie przyjedzie wcześniej, no nie? On powinien być około trzynastej. Niestety nie zostawili żadnego kontaktu do siebie, więc będę musiał tutaj być o tej godzinie, nie wiem, dwunasta trzydzieści, żeby nie ryzykować. O, tu jeszcze jakiś telewizorek. Aha, jeszcze tak przy okazji powiem wam, czy wiecie w ogóle, z czego Peru się utrzymuje? No ja się dowiedziałem ostatnio właśnie od taksówkarza. On mi opowiadał, że e, najwięcej pieniędzy Peru zarabia na, e, na eksporcie e, narkotyków. Nie wiem dokładnie, czy chodziło o kokainę, czy o heroinę, czy cholera wie co, ale na narkotykach oraz na fałszywych dolarach. Tak, no niestety jest prawda, czyli na przestępczości najwięcej zarabiają. Nie wiem, jak, nie wiem dokładnie, z czego tu ogólnie się ten kraj utrzymuje, czy ma jakieś zasoby naturalne, czy tylko turystyka i tak dalej, no ale wiem właśnie, że jest to kraj biedny, mają, wiecie, jak mają tutaj możliwość hodowania tych roślin, dlatego że tu jest teren górzysty, mnóstwo takich poukrywanych mają plantacji, naprawdę większość zysku tego kraju to niestety fałszowanie dolarów i eksport narkotyków. Hej. Nie zauważyłem, że mają tutaj ekspres do kawy. W każdym razie zamówiłem sobie kolację, postanowiłem, że, bo jest godzina dwudziesta druga, nie chce mi się już schodzić do tego, do, do restauracji, tam też to wszystko długo trwa dosyć, więc wolę sobie zamówić do pokoju, się rozumiem, wezmę sobie prysznic i tak dalej, tylko najpierw niech mi to przyniosą, żebym na golasa nie, od-, <laughs> nie odbierał. I pokażę wam jeszcze, co zamówiłem, to ma być jakiś filet, yy, yy, filet, jak to się nazywa, wędzony, do tego paluszki rybne i, i piwo. Piwo dlatego, że co? Że mam ochotę. <laughs> No nie, żartuję. No. Chodzi o to, że ja bardzo rzadko piwo piję, ale bardzo, moim zdaniem dosyć dobrze gasi pragnienie, a nie chciałbym nie wiadomo ile dzisiaj już pić na noc i tak dalej. Dobra. I wiecie co zrobię? Postawię kamerę tutaj na tym stoliku i jak przyjdzie ktoś z obsługi, to włączę tą kamerę i, i zobaczycie, jak to wygląda, jak ktoś przynosi taki posiłek.
Lieutenant George Kirk assumed command of this vessel before being killed in action. I don't think you like the fact that I beat your test. Furthermore, you failed to divine the purpose of a
That's okay here, sir?
Yeah, just put here, please.
Is clear.
And when I finished, what should I do with this?
Okay.
Should I put, should I put it outside or just refill?
No,
What I mean?
Maintain control and
over the side or, or no, or the already is the, the seven?
Mm-hmm.
respect the data every
No, no problem. Okay? Finger?
Mm-hmm.
Okay. The finger and the no, the register. And your beer, that's okay.
We've received a distress call from
This, how can I open it? It is twisted?
Okay. The pill.
Ah.
This okay. It's this off. That's okay?
Ah, okay.
I hereby order all cadets to report to Hangar one immediately.
Okay.
Dismissed.
Well, it is in
Who was that pointy-eared bastard? I don't know, but I like him.
uh, this. Seems.
You didn't call my name.
Thank you, sir. Thank you very much.
Thank you very much, sir. Have a good day. Good night.
Okay, <laughs> good night, sir.
Sir, you didn't call my name. Kirk, James C. Kirk, you're on academic suspension.
Thank you.
That means you're grounded to the Academy Board rules. Jim, the board will rule in your favor.
Ciekaw jestem, czy się nagrało. <laughs> Ciekaw jestem, czy się nagrało. Swoją drogą Star Trek w telewizji leci. Tutaj mają bardzo dobry wybór kanałów, więc sobie za chwilkę pooglądam coś. I co zamówiłem? A więc tak, to są te...
Excuse me.
To są te paluszki rybne z frytkami, widzę, mi przynieśli. A tutaj wędzona ryba.
Come with me.
Tylko to jest na zimno, jak się nie mylę. Z pomidorami, warzywami i tak dalej. Do tego jakieś sosy i coś do picia. No okej. W takim razie życzę sobie smacznego i prawdopodobnie usłyszymy się dopiero jutro, jak będę jechał na statek, a czy dopiero jutro rano, jak pójdę albo na śniadanko, albo jak będę się, yy, wybiorę się na spacer tutaj po, yy, po okolicy. Hej.
Sensitivity and